O, chłopaki, ja z wami też na te sanie. Te zabierze ta? No, czy nie zabierze?
Siadaj, babka.
Powiem do mnie tam dużo. No, widzisz, to coś od razu inaczej. O. No to jedziemy do Częstochowy. Jazda! Jo!
Ona lubi śnieg, a ja średnio. Pyta się, czy lecimy na kulig, ale najpierw lecimy po sos. Mówi, że zrobi sobie nos jak Szulim, co będzie wyglądać przednio. Ona lubi śnieg, a ja średnio. Pyta się, czy lecimy na kulig, ale najpierw lecimy po sos. Mówi, że zrobi sobie nos jak Szulim, co będzie wyglądać przednio.
Jingle bells, jingle body bells, all the matters is my ej, je lecimy, gamonie!
Keeps on repeating, about to explode. Oh, let's get fucked up, baby, let your body go. I make your mind go crazy and lose control. So come and move with my body, let it overload. My heartbeat keeps on repeating, about to explode.
Cholera jasno, co wy robicie? To wejdź ludzie! Ja chcę na kulig jechać. To byś tam, to byś to mnie zabrały. Zajebisty kulig był. To jeszcze raz na te sanki wsiadać?
Siadać.
Babka na sanki dawaj.
Poczekaj, ja... Wsiadaj, babka!
Babka siedzi na sankach.
Wsiadaj, babka! No idź no, babka!
Babka, daj no się napij, chłopak, coś, bo nie tak na sucho nie pojadę.
A to przepraszamy już tam, zapraszamy do baru. O, to tutaj. O kurde, tego się
Bier, babka.
O, babka jak to pierdoli, to na do psa nie wejdzie.
Ty się, kurwa, młodzieńcze?
Ze mną nie mądro. Ile mu. Smaczne było?
Ej, daj powąchać.
Przegryźć się można? Na sań.
A w żadnym wypadku babcia jedzie.
Tak, kutasa kurwa. No sań. No gdzie te? A.
No babcia idzie do sań, do tyłu. A co ty myślisz, chłop? Jak my jeździli, to ho, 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 bym ci opowiedział. Ała. O.
Ziomale tu lecą na żywioł, nie po to byś kurwa pokochał ich swag. Odkłada się kolejny tysiąc za mleko dla syna, a nie Gucci bag. Tu słuchacie typów, co mówią o życiu, a nie kurwa o tym, że paliłeś cash. Ale co ty wiesz? Powiedz kurwa, co ty wiesz?
Pa, jebnie! A, ale urwał! Ale to było dobre!
Dajesz podwójnie! Nasza muzyka matura kultu. Nie robimy turne. Sto w roku koncertów i nie mam co biedy. Udawać nie mam zamiaru. Żeby to wydać, to robię se przerwy, a po nocach piszę już kolejny album. Nie widzę rodziny i puszczają nerwy. Od dekady lecę i trafiam jak harpun.